Cześć, witajcie moi kochani w tym krótkim materiale, w tym shortcie można nazwać. Zapraszam Was także na mój kanał na YouTube, gdzie są dłuższe filmy, a między lutym a marcem dokładnie Wam jeszcze będę komunikował, który pojawi się na specjalnym odcinkiem, w specjalnym odcinku wtedy będzie także seria gastronomiczna. Będę gotował nie tylko w domu, nie tylko w trasie, nie tylko z trasy, ale także postaram się Wam pokazać kilkanaście różnych perełek, kilkanaście różnych porad, jak można szybko, skutecznie, bardzo dobrze sobie ugotować i być pojedzonym. Zapraszam Was na mój kanał, dawajcie znać, jakie przepisy Wy znacie, które byście chcieli się z tymi przepisami podzielić. A gdybyście chcieli wystąpić w takim odcinku specjalnym z gastronomii, z gotowania, także dawajcie znać, wtedy być może zgadamy się na któryś weekend, na jakiś parking przy stacji, albo gdy ja będę miał czas wolny, to podjadę do Was i będziemy po prostu razem gotować, razem się podzielicie takim przepisem. A jak chcecie, wpadajcie na Instagrama mojego, dawajcie zdjęcia, a wasze zdjęcia będą zawsze dostępne pod każdym filmem na moim YouTube. Będę się z wami cieszył, zadawalał. Przede wszystkim chcę wam pokazać, co potrafię gotować. Oczywiście skończyłem szkołę jako technikum usług gastronomicznych, jako technik żywienia usług gastronomicznych, dokładnie tak nazywa się ten profil, który kończyłem. Zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku już na kanale. Pamiętajcie, w dniu dzisiejszym wpadł już odcinek transportowy o godzinie 17. O godzinie 17. Wpadajcie, oglądajcie i cieszcie się razem ze mną. Na razie siemka, dawajcie znaka pod komentarzem do tego filmu.